Zdrowie to nie przypadek, to twoja energia i przekonania w działaniu. Wszystko, co dzieje się z twoim ciałem i umysłem, nie jest zbiegiem okoliczności. To odbicie tego, w co głęboko wierzysz. Że moja rodzina zawsze choruje, że w moim wieku już tak musi być, że nie mam silnej odporności albo że lekarze i tak mi nie pomogą. Może powtarzasz sobie, jestem słaby, zawsze coś mnie bierze, to geny, nic nie poradzę. I właśnie dlatego twoje zdrowie wygląda tak, a nie inaczej. Prawo przyciągania nie działa na twoje nadzieje, działa na twoją pewność. Jeśli w głębi duszy jesteś przekonany, że twoje ciało musi się poddać chorobie, to tak właśnie będzie. Ja też tak miałam. Wierzyłam, że jestem skazana na wieczne zmęczenie, że moje zdrowie nigdy nie będzie dobre, że ból to mój normalny stan. I wiecie co? Miałam rację. Dopóki nie zrozumiałam, że kluczem jest to, jak myślę o swoim ciele i umyśle. Nie chodzi o to, czego chcesz, ale w co naprawdę wierzysz. Jeśli zaczniesz postrzegać siebie jako osobę silną, pełną witalności, zdolną do samouzdrawiania, twoje ciało zacznie ci to potwierdzać. Brzmi jak ezoteryka. To nie magia, to nauka o umyśle i ciele. Możesz śmiać się z afirmacji, wizualizacji zdrowia czy medytacji, ale one działają. Pomagają przeprogramować twój umysł z chcę być zdrowy na jestem zdrowy. Przestań być ofiarą chorób. Zacznij być twórcą swojego zdrowia. Jeśli gotowy jesteś na zmianę, sprawdź moje metody, które pomogą ci odzyskać energię i witalność. Zajrzyj na moją stronę, nie trafiłeś tu bez powodu. Twoje zdrowie to odbicie twoich przekonań. Zmień je, a zmieni się wszystko. Wiesz lub nie, ale twoje ciało już teraz reaguje na twoje myśli. Decyzja należy do ciebie. Twoje ciało słucha. Co mu dzisiaj powiesz?